Wow, yeah, uh-huh. Wow, yeah, Dawson, yo, let's go, yeah. Let's go, wow. Bitch! Wow, ej, mój cel to ta droga, wiem, że to was drażni, je. Potyka mi się noga, chyba w twojej wyobraźni, wiesz. Nie będę jak większość ludzi, jeden schemat powielał, to mnie nudzi. Ja chcę być sobą, czy to piątek, czy niedziela, wiesz. Zamiast Henny, je, słuchać Lady Gagi, yo. Słuchać dobrego basu, nie wolę niczego, weź sobie to, nie mam na to czasu, wiesz. Krytyka od hejtu oddzielam grubym murem, jestem tu, jeśli chcesz, to hejtuj, nadal w klawiaturę, wiesz. Koleś sobie szydzi, jest po prostu, wiesz. Szkoda, że nienawiści, przez to jesteś żałosny, yeah, wow, ej, póki czuć tu u mnie te tętno, jakoś tu nie przestaje, yo. Trafiam w samo sedno, no i nigdy się nie poddaję, yo. Piszę tekst, Bix, yeah, beat mnie nosi, tak jest, będzie za pół wieku, yo. To mam to przestać, kto mnie tu prosi, wiesz. Zrobię mu na przekór, odpuść, no i odejdź, nie dla ciebie jest ta scena, yo. Tego słuchać czasu nie mam, bo nie odpuszczam je, wena, yo. Jestem jaki jestem, je, rok za rokiem się nie zmieniam, wiesz. Strzelaj w fochach, je, przechodź bokiem albo zacznij mnie doceniać, yo. Jestem kurwa Dawson, no i jest we mnie.